Witaj, piękna duszo. Chcę Ci dziś przypomnieć o czymś niezwykle prostym, niezwykle ważnym. Każda minuta naszego życia ma znaczenie. Każda chwila, nawet ta najmniejsza, to szansa, by zrobić coś, co poruszy Twoją duszę i serce, by zrobić krok w stronę życia, o jakim marzysz. Zatrzymaj się na chwilę i pomyśl, ile razy odkładałeś swoje marzenia na później? Ile razy mówiłeś sobie, jeszcze nie teraz, jeszcze nie jestem gotowy. Ale prawda jest taka, że ten idealny moment to właśnie jest teraz. Nie jutro, nie kiedy wszystko będzie idealne, bo ten idealny moment nie istnieje i nigdy nie nadejdzie. Teraz ta chwila, którą trzymasz w swoich dłoniach, tu i teraz, to idealny moment, by zacząć. Każdy dzień jest nową szansą, by stworzyć coś pięknego, napisać, namalować, zainspirować się, wyjść na spacer, poznać nowych ludzi. Nie musisz mieć planu. Czasami los sam cię pokieruje. Wystarczy tylko zacząć, zrobić ten pierwszy krok, wyrwać się z rutyny, bo małych kroków robią się wielkie zmiany. Nie pozwól, żeby strach przed porażką zatrzymał cię w miejscu. Nie czekaj, aż świat da ci pozwolenie, by być szczęśliwym. Masz w sobie to wszystko, czego potrzebujesz, by żyć swoim upragnionym życiem, by tworzyć, rozwijać się, inspirować, robić to, czego pragniesz, bez ograniczeń. Życie nie jest próbą generalną, to twoja historia, tylko ty możesz zdecydować, jak ją napiszesz, kto tam będzie razem z tej historii z tobą, co się wydarzy. Więc wybierz miłość, wybierz działanie, wybierz siebie każdego dnia. Niech każda minuta będzie twoim małym tak dla życia, dla samego siebie, bo każda chwila, w której jesteś sobą, przyciągasz to, czym wibrujesz, a każda sekunda, w której otworzysz swoje serce, jest bezcenna i wartościowa.